To, to. Tak wyglądał George Lucas, jak robił Gwiezdne Wojny. Też był taki ten.
Sugerujesz mi, że jestem hipsterem? Widzisz tu gdzieś rurki, przepraszam cię bardzo. Już mi zarzucili, że noszę te, head, te headwristy, bo tnę się po rękach, kurde, żeby szlity zamaskować. Niedługo będę całe takie rękawy, kurde, nosił po prostu. Jestem prawdziwym chuliganem, to wiesz.
Prawdziwym chuliganem.
A nie! Prawdziwy chuligan!
<laughs>
A nie jakiś podrabianiec.
Kurwa. Tak, kurwa. Łobuz airsoftu, kurwa.
Łobuz airsoft. Prawdziwy chuligan kompozytu. Grunt, że nie chuligan Jezusa.
O nie.
O nie.
No chociaż.
To jest Morden. Morden jest brzydki i jest Januszem. Bądź mądry. Nie bądź jak Morden.
A to jest Dredziu. Dredziu też jest brzydki, jestem ładniejszy od niego.
Bądź mądry.
Jedyny jego plus jest taki, że ma włosy na głowie, ja nie mam. No i tak.
Tam idzie Janusz. Z Grażyną. Dobra, dzisiaj ty jesteś Dredziu, ja jestem Morden. Ty jesteś Sprite, ja jestem Pragnienie i ja jestem Banan Chiquita, ty jesteś zwykły banan.
Czekaj, to aż przetrę obiektyw, jak jestem Dredziu.
<laughs> Jak jesteś Dredziu, to sobie przetrzesz obiektyw, tak?
Tak. Jak ty zawsze mówisz do swoich widzów?
A wymyśl sobie, siemano, moje dzbany, nie?
Siemano moje dzbany, jest ze mną Morden.
Cześć, ja jestem Morden, a to jest kansus kropka p l.
Dobra, dostaliśmy paczkę od wspólnego widza.
Od Herr Antoniego Niezgody.
Tak, nie będziemy danych pokazywać.
No jak nie z Wołomina, człowieku? To ja się boję, co my tam znajdziemy w środku, przecież to będzie piękne. No słuchajcie, generalnie mamy wspólnego widza, powiedział nam na moim TeamSpeaku, gdzie ostatnio dość często przysiadujemy z Mordenem, że zrobił coś fajnego wspólnego dla nas, plus jakiś mały addition dla Roysona. Ja również dostałem prywatną informację, że jest tam też coś jako dodatkowy gratisik ode mnie. Więc otworzymy sobie tą paczuchę, zobaczymy, co jest w środku. Słyszę, że coś tam... Prawdziwa flinta.
<laughs> Ty nie rozpierdol tego.
Kurwa. Nie mów mi, co mam robić! Kurwa!
Jest! Zrobił, zrobił nam loda. <laughs>
Dziękujemy ci, Antoni, że zrobiłeś nam loda, granda jeszcze, o smaku creme brulee z sosem... Przeczytałem sosem czosnkowym.
Z sosem czosnkowym. No.
Ty to, Morden, otwórz, bo ja pitole głupoty.
Ja muszę trzymać kamerę. Trzymaj kamerę, proszę mnie tu trzymać. O to. Ale to nawet noża do tego nie potrzeba, bo to jest tylko takim tym.
Kurczę, nie umiesz się bawić.
Eee.
To pobawmy się.
Się pobawimy zaraz.
List. Rojowi do rąk własnych.
Tu jest Morden napisane.
Rojo, jutro dostaniesz na naszej nagrywce. Love letter. Odkładamy na bok. E, amunicja Janu- prawdziwego Janusza.
Tak. Co, mam otwierać pierwszy?
Morden. No otwieraj pierwszy, no jak już... Jak już się tak rzuciłeś, wyrwałeś, już nie możesz się doczekać.
Dobrze, dobrze.
Tak jakbyście nie wiedzieli, to Morden będzie miał niedługo dredy na brodzie, tylko się jeszcze boi wam przyznać.
Tak. Nie tylko na brodzie.
Ej, to nie na tą tubę miała iść ta informacja. Artefakt.
Artefakt taki kolczasty.
Kuje? Rzekomo to miało być fluo.
No ale to nie mamy jak tego pokazać w tej chwili tak naprawdę.
<laughs> Możemy sobie iść sami do ciemnego magazynu.
<laughs> Oddawaj kamerę, otwieraj swoje.
Aha.
A ja sobie tu zrobię jakieś zbliżenie.
Dlaczego twój wygląda taki zielony, że mój wygląda jak kocia kupa? <laughs> Skrętka taka. Coś takiego. Ponoć rzekomo to również jest fluo, to są takie ręko, rękodzieło, tak to nazwiemy, tak, taki typowy D I E, na bazie zdjęć i no, wielu godzin w grze właśnie Stalker wszelakiej, jeżeli, we wszelakiej części, jeżeli ci, którzy grali, na pewno będą się orientować. I to jest takie coś, do, co dostaliśmy od Antoniego, z racji, że lubimy wszystko, co jest związane z post-apo na Prypecie, jest jakby nie było tematem bardzo chwytliwym.
Mhm.
Kiedy jedziemy?
Nie wiem. Jutro?
Dobra, biorę jutro wolne.
<laughs>
Tutaj mamy jeszcze jedne. Przypuszczam, że to jest to samo, znaczy to samo.
Ten sam, ta sama bajka, tylko że inny ten.
Nie, nie spoileruj, Rojo sam pokaże. <laughs> Nie spoileruj. To idzie do listu miłosnego dla Roja.
Dobra.
I tu widzę, że jest addition, który był dla mnie.
Ja wiem, co to jest. Dread.
Rzeczę, że jest to dread.
Pokaż, żeby nie było potem, że ukradłeś coś Rojowi.
Kurwa, Mordenowi.
No.
<laughs> e, confirm capa- capability with tech prices prior to using to power pack. To jest generalnie...
To są te kostki, nie?
Pa- Chyba tak, ale samo, sam pojemnik to jest papierośnica.
To jest jakieś tam...
To mi jak papierośnica wygląda.
Wiesz co, to wygląda jak ten magazynek jakiś tam Space Marinesów z czterdziestki.
Aha.
Zresztą Antego o tym mówił tam nam.
Last Gun Power Pack. Capa capacity sto trzydzieści pięć discharges.
No.
Range rating.
Ja powiem tak, gdybym palił normalne fajki, to ja bym pewnie z tego zrobił papierośnicę, ale bardzo fajny gadżet. Przypuszczam, że do Airsoftu na pewno mógłbym coś sobie na, na to wymyślić. Wiem! Niektórzy lubią sobie robić kopertówki, a ja do tego mogę na przykład mapy ładować na Milsimach, żeby faktycznie mi nie zamokną.
Mhm. A pokaż, jak się to otwiera w ogóle. Bo to się... A całość się otwiera? Wysuwa całe? Puh, to, to wiesz, to nie trzeba nic. Pokaż te kostki, bo są zajebiste. Ja jeszcze tych swoich nie pokazałem, bo też już wcześniej dostałem paczkę. No, kostki są...
Te kostki są przekosmos po prostu.
W ogóle on mówił, że to są jakieś kostki, które są... Yy...
No, on, on, on je wygrał.
One są z jakiegoś turnieju, coś tam.
Turnie, to są z turnieju Warhammera.
Tak, tak.
Są generalnie kostki do gry. Możesz te pokazać. Słuchajcie, to są generalnie takie kostki do gry. Ja wam na pewno tutaj gdzieś jakieś takie zdjęcie przemycę. Są w dwóch różnych kolorach. Ciemne mają takie wrażenie, jeżeli bym nie wiedział, że one są generalnie z turnieju Warhammera, takie trochę cybernetyczne, o szatańskie cyferki i ornamenty, bardzo fajne.
<laughs> Już zgubił.
Dupa, do luf poleciało.
<laughs> Jedną zgubił, drugą zepsuł.
Już poleciało, poleciało, poleciało do, poleciało do luf. Janusz YouTube'a.
Janusz YouTube'a.
Za to te jasne, takie piaskowe, one na niektórych ściankach dosłownie, słuchajcie, wyglądają jakby to było, nie wiem, kostka z Hellraisers. What's your pleasure? To było moje pierwsze skojarzenie, kiedy zobaczyłem te kostki również u Mordena.
Mhm.
Więc to jest generalnie to.
Kostki są super.
Kostki są...
Zresztą całe pudełko też jest zajebiste.
No, więc tak. Bardzo fajne gifty, szczególnie dla fanboyów pewnych rzeczy. Ja na pewno coś z tego zrobię, także...
A mój jest ładniejszy. <laughs>
Ładniejszy artefakt dla brzydszego człowieka.
No cóż.
No cóż, nie można mieć wszystkiego.
Dobrze.
Także Antoni, słuchaj, ja personalnie, osobiście ci serdecznie dziękuję za taki gift. To był w sumie jeden z pierwszych takich u mnie unboxingów czegoś właśnie od widza. Morden to ma już w tym dość ostre doświadczenie, a jak nie śledzicie jego kanału, to, to jesteście... Kurwa, to nie, nie przeżyjecie. No nie przeżyjecie, no jak mam inaczej zareklamować kanał ocalałego, tak? No nie przeżyjecie, no nie ma takiej opcji.
To jest.
Rzeczy do Roja oczywiście przekażę w dniu jutrzejszym, tak a propos, więc w sumie akurat idealnie ta paczuszka przyszła. Z mojej strony serdeczne dzięki, a wy macie odwiedzić kanał Mordena, będziecie mieć go zarówno w linku w opisie, jak i tutaj, zaraz się wam pokażę, wystarczy kliknąć.
Tak, ja w zasadzie chciałem powiedzieć to samo co kolega. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję.
Kolega, co ja wódkę z tobą piłem?
<laughs> Tak. <laughs> Zapraszam tradycyjnie na kanał Dredzia. Dzięki Antek, zresztą jeszcze pewnie gdzieś tam się złapiemy na TeamSpeaku, pogadamy jakimiś się tam wrażeniami, podzielimy tak już. Jak to jest? Face, face to face to nie, to nie, bo to nie...
Prywatnie? Eee, ear to ear.
Ear to ear, o właśnie.
Ear to ear bym to nazwał, taki nowy system przesyłu danych.
Dokładnie.
<laughs> No, dzięki Morden za udział.
<laughs> No, dzięki.
Nie pierwszy, nie ostatni raz. Trzymajcie się.
Do zobaczenia na szlaku.